Cześć, tu Gierek. Zaczynamy kolejny dzień w Neapolu. Dzisiaj spełniamy moje małe marzenie, bo ruszamy zobaczyć Wezuwiusz. Jeden z najsłynniejszych wulkanów na świecie. Po drodze zahaczamy o szybkie śniadanie. Pokażę Wam, jak tu dojechać, ile to kosztuje, jakie są widoki z góry i jak wygląda sam wulkan od środka. Jeśli lubicie takie podróżnicze klimaty, to zostawcie subskrypcję, a my ruszamy. W drodze na pociąg wpadliśmy jeszcze na szybkie śniadanie do pizzerii. Do wyboru było coś na słodko i coś na wytrawnie. We Włoszech jest niestety mały problem, że nie wszyscy mówią po angielsku, także trzeba czasami dogadać się przez translator, ale i tutaj się udało.
Cappuccino.
My wzięliśmy coś typu małe calzone z serem oraz małą margaritę. Całość wyszła za naszą dwójkę około osiem euro, więc niedużo. Świeżo i na miejscu wypiekane. A w samej knajpie dużo miejsca do siedzenia i co najważniejsze, dosłownie kilka kroków od naszej włoskiej S K M-ki. Jej nazwę wrzucę Wam tutaj na ekranie. W sumie wszystkie najważniejsze nazwy będę dodawał do filmu. Bilety na pociąg kupujemy przy kasie. Koszt to dwa sześćdziesiąt euro, czyli jakieś jedenaście złotych. No i chwilę czekamy na pociąg. Nie wygląda na najnowszy, ale przynajmniej jest tanio. Dobra, po chwili ruszamy. Sama podróż trwa około dwadzieścia minut. Po drodze widać bardziej przemysłowe tereny, ale pokażę Wam, jak to wygląda. Najważniejsze, że mamy piękną pogodę i około piętnaście stopni. Po chwili docieramy na przystanek Ercolano Scavi. Po wyjściu z peronu praktycznie wszystkie reklamy związane z Wezuwiuszem wskazują na jeden punkt po lewej stronie – Vesuvio Express. Czekamy chwilę w kolejce i kupujemy bilet za dwadzieścia pięć euro. W cenie jest autobus i wejście na Wezuwiusz. Trochę przepłaciliśmy, może jakieś pięć euro, bo sam bilet wstępu kosztuje jedenaście euro, ale mamy pewność, że jedziemy bez kombinowania i szukania osobno transportu i biletu. Okej, jesteśmy w środku. Autobus wypełniony prawie w stu procentach, a kierowca bardzo sprawnie wspina się krętymi uliczkami. Kilka przebitek z trasy. Im wyżej, tym ciekawiej. Mijamy małe sady, pojedyncze hotele, a panorama Wezuwiusza stopniowo zmienia się w panoramę Neapolu.
Krajobraz robi się coraz bardziej suchy, mniej zielony, a w taką pogodę ten widok naprawdę cieszy oczy. Tym bardziej, że mamy połowę lutego. W pewnym momencie widać, że wszyscy dookoła sięgają po telefon. Po jednej stronie autobusu pokazuje się nam przepiękna panorama Neapolu.
No ves, el aeropuerto está como bastante en medio de la ciudad.
A to widok z drugiej strony autobusu na wzgórza. Też mają swój klimat. Dużo uschniętej roślinności, taki górzysty, lekko mroczny krajobraz. Po około pół godziny jesteśmy przed wejściem. Skanujemy bilety i wchodzimy. Na miejscu jest mapka. No i teraz w skrócie. Wezuwiusz w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku został uznany za park narodowy. Wrzucę Wam tłumaczenie, bo wiem, że są chętni, którzy to przeczytają, a ja sam zrobiłem to dopiero przy montażu filmu. Już na start widać, że nie będzie łatwo. Z tego, co słyszałem wcześniej po opiniach w internecie, spodziewałem się lżejszego spaceru, a według mnie trasa jest nawet wymagająca. Idzie się cały czas po skosie, więc przygotujcie się na konkretny wysiłek i lepiej zjedzcie solidne śniadanie. Samą trasę trochę Wam przyspieszę, bo generalnie niewiele tu się dzieje, poza pięknymi widokami. Pokażę Wam, co jest rozsypane dookoła drogi. To skała wulkaniczna. Wygląda dosyć charakterystycznie i ma chropowatą teksturę. Ścieżka układa się jak wąż. Co jakiś czas są zabezpieczenia z grubych bali, aby przy ulewach trasa się nie osuwała.
To żeby się nie osuwało, zrobili.
Trochę to trwa, więc przyspieszymy tempo, żeby Was nie zanudzić. Trasa ma średni poziom trudności. Maksymalna wysokość to tysiąc sto siedemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Sama wspinaczka od wejścia do krateru zajęła nam dwadzieścia minut, a do końcowego punktu okrągłą godzinę. Także zarezerwujcie minimum dwie godziny na samo zwiedzanie. Długość trasy to trochę ponad półtora kilometra w jedną stronę. Startujemy z wysokości tysiąca metrów nad poziomem morza, czyli różnica poziomów to sto siedemdziesiąt pięć metrów. Wydaje się dużo. Docieramy do sklepiku. Pamiątki, magnesy i różne wyroby ze skały wulkanicznej. Niestety jest to klasyka w takich miejscach, ceny dużo wyższe niż w mieście.
Ale spójrzcie na ten widok. Ten widok będzie przewijał się w tym filmie kilka razy. Zobaczcie, oto panorama Neapolu. A jaki jest największy minus tej panoramy? Niestety nie widać Wezuwiusza. No bo na nim stoimy, wiadomo. Kilka kroków dalej i jesteśmy. Zobaczcie, jaki ogromny krater. Widać szczeliny, z których wydostają się gorące gazy. To tak zwane fumarole. Ich skład to głównie para wodna, dwutlenek siarki i dwutlenek węgla. Ostatni wybuch Wezuwiusza miał miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Wulkan można obejść mniej więcej w połowie od prawej strony. Druga część jest dostępna tylko z odpowiednim sprzętem i przewodnikiem. Idziemy dalej. Kolejny punkt widokowy. Przez ponad osiemdziesiąt lat zdążyło tu urosnąć trochę roślinności. Przyspieszę Wam jeszcze kawałek, bo obejście całej dostępnej trasy zajmuje około pół godziny. Oczywiście plus przerwa na zdjęcia. Mijamy punkt z przekąskami i znowu panorama. Po prawej stronie Neapol, dalej wyspa Capri i wybrzeże Amalfi. Spoglądamy jeszcze raz w krater. Tutaj gazy są zdecydowanie intensywniejsze. I powiem Wam, że w sumie nie wiedziałem, czego się spodziewać, jak tu wejdziemy. Ciężko sobie wyobrazić, jak wygląda sam wulkan na górze. Myślałem, że wulkan, który nie wybuchł już od dłuższego czasu, na górze będzie po prostu wygasły. Nic się z nim nie będzie działo. Zobaczymy dziurę, a patrzcie, tutaj taka niespodzianka. Wezuwiusz to jedyny aktywny wulkan na stałym lądzie Europy kontynentalnej. Leży tuż przy Neapolu nad Zatoką Neapolitańską. Jego obecna wysokość to około tysiąc dwieście osiemdziesiąt jeden metrów, a głębokość krateru sięga dwieście trzydzieści metrów. Powstał prawdopodobnie około szesnaście tysięcy lat temu. I co ciekawe, składa się z dwóch wulkanów. Sam byłem zaskoczony, bo wcześniej o tym nie wiedziałem. Docieramy do końca trasy. Jest tu budka, która kiedyś służyła do monitorowania wulkanu. Dziś to jedna z atrakcji. Obok mała kawiarnia. Zobaczcie ceny. No i wiadomo, dostęp do tego miejsca jest ograniczony, dlatego ceny dużo wyższe niż w mieście. Ok, teraz widok z tej strony wulkanu. Pompeje, wzgórze Amalfi i Zatoka Neapolitańska.
W tym rejonie bardzo popularne jest limoncello, chociaż po kubeczku widać, że porcje są tutaj, można powiedzieć, degustacyjne. Do wyboru jest jeszcze meloncello, powiem Wam, że jedno i drugie jest smaczne. Musiałem też wejść do budki i sprawdzić, jak miewa się wulkan. Na szczęście cisza. Oby jak najdłużej. A tutaj ktoś zrobił sobie małą kapliczkę. W niektórych miejscach skała wygląda jak drobny żużel. Zobaczcie, jest sypka i rozsypuje się w rękach. Droga powrotna wygląda podobnie, tyle że widoki są jeszcze lepsze. Jeszcze szybkie podsumowanie kosztów. Za bilety w dwie strony kolejką plus wjazd autokarem na szczyt w dwie strony oraz wejście do Parku Narodowego Wezuwiusz zapłaciliśmy w przybliżeniu trzydzieści euro, czyli niecałe sto trzydzieści złotych. Ostatnia tablica informacyjna oraz panorama gór Soma, czyli górskiego grzbietu, który okala wulkan i jest pozostałością po pierwszym wulkanie, na którym wyrósł Wezuwiusz. Poczytajcie o tym, bo to całkiem ciekawe. Na samym dole robimy krótką przerwę na wodę i W C. W sklepiku można kupić pamiątki i coś ciepłego do jedzenia. A powrót wyglądał dosłownie tak samo jak wjazd do góry. Na koniec nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę i podbiciu filmu, żeby trafił do większej liczby osób. Moim zdaniem atrakcja warta swojej ceny, tylko serio, sprawdźcie pogodę przed zakupem biletów, bo panorama Neapolu w słoneczny dzień wygląda przepięknie. I jeszcze szybka informacja dla osób, które ogarniają wyjazd. Na całą wycieczkę na Wezuwiusz warto zaplanować około pięć godzin. Czasowo wychodzi bardzo podobnie jak Pompeje, więc da się to sensownie zaplanować w jeden dzień, lecz my wybraliśmy tą spokojniejszą opcję i podzieliliśmy je na dwa dni. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!